Darz Bór, Marcin Kurzyk, tanie polowanie kropka p l. Jesteśmy dzisiaj w siedzibie naszej firmy, w siedzibie naszego sklepu. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Wam nowe produkty na rynku marki Nospix. Czym jest marka Nospix? Tak jak już wspomniałem, jest to kolejna marka premium firmy Infiray. Także są to produkty nowe na rynku, cechują się zupełnie nowym wyglądem, nową funkcjonalnością, ale ich jakość potwierdza firma Infiray. Jeżeli chodzi o produkty marki Nospix, zacznijmy od dołu, czyli od termowizorów do obserwacji. Mamy tutaj serię Lumi. Małe termowizory obserwacyjne, bardzo zgrabne. Jeżeli chodzi o cenę, jest to, jest to wariant ekonomiczny marki Nospix. Mamy tutaj prosto wymienny akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, więc zaletami tych produktów po pierwsze jest cena, po drugie jakość wykonania, po trzecie kompaktowość produktów, po czwarte wybór obiektywów. Mamy tutaj sprzęt za dosłownie dwa tysiące osiemset złotych na bardzo niskiej rozdzielczości, to jest dwieście pięćdziesiąt sześć. Model nazywa się P trzynaście, z którego widać całkiem fajnie, a cena jest naprawdę atrakcyjna. Wszystkie wyglądają identycznie, różnią się tylko oczywiście wielkością obiektywu, ewentualnie rozdzielczością. Takimi typowymi modelami do polowania jest model P dziewięć, L dziewiętnaście, czyli obiektyw dziewiętnaście na rozdzielczości trzysta osiemdziesiąt osiem oraz L trzydzieści pięć, który jest na rozdzielczości trzysta osiemdziesiąt cztery i ma obiektyw trzydzieści pięć milimetrów. Możemy sobie tutaj porównać wielkości tych obiektywów wewnątrz. Mamy również dostępny model H trzydzieści pięć, czyli trzydziestka piątka na wysokiej rozdzielczości. Jeżeli chodzi o termowizory do obserwacji, to jest tak, jak wspomniałem, seria ekonomiczna. Widzimy, co tutaj się stało. Klapki są magnetyczne, one się od razu do siebie złapały, ale tak naprawdę możemy sobie je tutaj z boku przyczepić do urządzenia, żeby nam nie, nie hałasowały. Także one są magnetyczne, dwustronne. Jeżeli chodzi o, o to, co, co ciekawego jest w tych termowizorach, oprócz ceny, jakości i, i, i gabarytu. Jest tutaj zaimplementowana sztuczna inteligencja, która poprawia jakość obrazu przy powiększeniu cyfrowym. Także to, to jest pierwsza technologia, która jest ciekawa. W zasadzie tyle o serii Lumi. Termowizory do obserwacji, niska rozdzielczość, średnia rozdzielczość, wysoka rozdzielczość, obiektywy trzynastki, dziewiętnastki, trzydziestki piątki na niskiej, na wysokiej rozdzielczości. Małe, kompaktowe e, urządzenia, które są w atrakcyjnej cenie. Przede wszystkim możemy je sobie schować do każdej kieszeni, e, a jeżeli chodzi o zasilanie, akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, niezależnie od tego, jak go wsadzimy, plusem czy minusem, wykrywa sobie polaryzację i urządzenie działa.
Tyle o serii Lumi. Kolejna seria termowizorów obserwacyjnych, wyższa, to seria Vista. I tutaj już mamy produkty, które są naszpikowane innowacjami, bo po pierwsze mamy obiektywy trzydziestki piątki i pięćdziesiątki na wysokiej rozdzielczości. Po drugie, te termowizory jako jedyne termowizory obserwacyjne na rynku mają wbudowany zlicowany dalmierz w obiektyw, czyli nie mamy tutaj żadnego elementu odstającego, on jest wbudowany w obiektyw, to jest ten element. Także urządzenie pod względem funkcjonalności wygląda ładniej, ponieważ dalmierz nie wystaje nam poza obrys urządzenia. Co jeszcze, jeżeli chodzi o innowacje? Oczywiście sztuczna inteligencja poprawiająca ostrość obrazu przy zoomie cyfrowym, a przede wszystkim jest to pierwszy termowizor, który ma okrągły, okrągły, ogromny wyświetlacz tutaj od oka. W związku z tym mamy komfort obserwacji, widzimy okrągły obraz. Powiększenie optyczne jest czterokrotne i teraz jedni mówią, że czterokrotne to jest trochę za dużo, inni mówią, że jest ok. No i to tak w zasadzie jest na rynku, że jak ktoś chce duże pole widzenia, to, to małe powiększenie gwarantuje nam duże pole widzenia. Jeżeli ktoś chce duże powiększenie i dobrą jakość obrazu, to musi się pogodzić z małym polem widzenia. Jak ten problem rozwiązać? Tak jak wspomniałem, są modele na obiektywie trzydzieści pięć z trzykrotnym zoomem optycznym, a obiektywy pięćdziesiąt mają czterokrotny zoom optyczny. W związku z tym, jeżeli pole widzenia jest za małe lub powiększenie jest za duże, trzeba po prostu wybrać mniejszy model produktu. Co ciekawego, jeżeli chodzi jeszcze o to urządzenie. Oprócz wysokiej rozdzielczości ogromnego, okrągłego ekranu wyświetlacza, mamy też wbudowany akumulator, znaczy wymienny akumulator w zasadzie, nie wbudowany, ale to jest akumulator, który już jest przygotowany fabrycznie. W zestawie mamy dwa akumulatory, które ładujemy portem U S B. Także możemy ładować przez urządzenie, ten, który jest w urządzeniu, ładowarką, możemy sobie dowolnie pod U S B ładować drugi w samochodzie, w domu, po polowaniu, przed polowaniem, jak sobie życzymy. Możemy go szybko wymienić. Jest to proste, komfortowe rozwiązanie. Urządzenie jest stosunkowo kompaktowe, przez to, że ten obiektyw musi pomieścić nam dalmierz. Jest to troszeczkę, troszeczkę duże, tak wydaje się duże, ale nie jest to urządzenie ciężkie. Ma bardzo taką dobrze wykonaną klapkę. Klapkę możemy sobie przesuwać w dowolnym kierunku w zależności od tego, w jaki sposób komfortowo nam będzie obsługiwać urządzenie. Ostrość obrazu na obiektywie, ostrość obrazu na wyświetlaczu. Tak wygląda seria Vista. Jeśli chodzi o Vistę, warto wspomnieć oczywiście, że dla obiektywów pięćdziesiąt i trzydzieści pięć występuje wersja z dalmierzem oraz wersja bez dalmierza. Jeżeli ktoś nie potrzebuje dalmierza, to taniej oczywiście może kupić wersję bez dalmierza i to w zasadzie zaspokaja wszelkie potrzeby rynku. Przejdźmy teraz do serii celowników. Celowniki termowizyjne marki Nospix. Mamy tutaj model Slim. Czym ten model się charakteryzuje? Jest to wariant kompaktowy. W tej chwili królują na rynku lunety, które mamy przed sobą.
w kształcie tradycyjnym, w kształcie klasycznej lunety. Tutaj mamy model kompaktowy. Charakteryzuje się tym, że jest mały, jest lekki. Jest to następca serii Sime Infireya. Zasilanie jeden razy osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Akumulator wkładamy sobie tutaj. Celownik wymaga oczywiście adaptera, na dole mamy szynę montażową, do tego wózek na przykład szybki łóżka i, i mamy lekki, kompaktowy, mały sprzęcik. Jeżeli chodzi o warianty produktu, mamy warianty z obiektywem trzydzieści pięć na niskiej rozdzielczości i na wysokiej rozdzielczości. Także w zasadzie dwa warianty produktu. Tutaj na chwilę obecną dalmierza nie mamy, także w tej, w tej serii nie ma dalmierza, ale za to jest atrakcyjna cena, małe gabaryty. Jeżeli ktoś potrzebuje małego, lekkiego, zgrabnego sprzętu, a pamiętajmy, że wszystkie kompaktowe celowniki termowizyjne, potocznie mówiąc, wiszą nam na kolbie, a nie na lufie, w związku z tym są takie bardziej, bardziej do użytku, do podchodu, do, do jakiegoś takiego składu z wolnej ręki, są bardziej komfortowe, przy okazji są mniejsze. Także tutaj polecamy też dla zwolenników serii kompaktowych serię Slim. A też jeżeli chodzi o obiektywy, no wiadomo, mamy tutaj obiektywy tylko trzydziestki piątki. W związku z tym, jeżeli ktoś chce mieć większe powiększenie, lepszą jakość obrazu, musimy tutaj przejść do serii celowników I C E. Celowniki, które mamy przed sobą, mamy tutaj dwa modele. Jeden to jest H pięćdziesiąt R, drugi to jest S sześćdziesiąt R. I teraz krótko o nomenklaturze, ponieważ w serii A C E, czyli w celownikach termowizyjnych marki Nospix, mamy znowu kilka wariantów obiektywu. Po pierwsze mamy obiektywy trzydzieści pięć, po drugie pięćdziesiąt, po trzecie sześćdziesiąt. Mamy rozdzielczość niską, czyli trzysta osiemdziesiąt cztery, mamy rozdzielczość wysoką, czyli sześćset czterdzieści i mamy rozdzielczość H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt. I tutaj mamy rozdzielczość sześćset czterdzieści, tutaj mamy rozdzielczość H D. I wraz ze wzrostem rozdzielczości matrycy również jest zwiększony ekran. Ekran ma sześćdziesiąt milimetrów przy ogniskowej f zero przecinek dziewięć, czyli w rzeczywistości on jest jeszcze większy niż sześćdziesiąt milimetrów. I to samo, co widzieliśmy w serii Vista, czyli po pierwsze wbudowany, ładnie ukryty dalmierz laserowy, zarówno w modelu pięćdziesiąt, jak i sześćdziesiąt. Oczywiście występują warianty z dalmierzem i bez dalmierza, także jeżeli ma być taniej i dalmierz jest niepotrzebny, można sobie kupić wersję bez dalmierza laserowego. Te produkty w tej chwili na rynku chyba są najbardziej innowacyjnymi celownikami, bo oprócz systemów, o których wspomniałem, czyli sztuczna inteligencja, poprawienie jakości obrazu przy zoomowaniu, różne algorytmy wykorzystywane, zaawansowane do, do poprawienia jakości obrazu, nowe tryby kolorystyczne, w tym tryb zielony, To mamy tutaj jeszcze kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze zasilanie, wbudowane zasilanie oraz szybkie, szybka wymiana akumulatora osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Widzieliście, jak to, jak to prosto zrobić, wystarczy nacisnąć przycisk, akumulator wyskakuje dosłownie sam. Możliwość ładowania przez port U S B. Fajnie, mamy tutaj z prawej strony ukryty port U S B, przekręcamy sobie tylko wieżyczkę, otwiera nam się port, ładujemy, zamykamy. Także nie trzeba tego odkręcać ileś tam razy, żeby, żeby urządzenie naładować. Ale co najważniejsze? Najważniejsze w tym urządzeniu jest po pierwsze wyświetlacz, mamy dwa i pół tysiąca na dwa i pół tysiąca. Wyświetlacz jest okrągły, ogromny, wysokiej rozdzielczości, a ponadto jest innowacyjny system powiększenia tego wyświetlacza. Mamy tutaj zoom, można nazwać go zoomem optycznym, ale zoomem optycznym wyświetlacza. Jest to po prostu powiększenie optyczne wyświetlacza, które jest wysokiej jakości. I wygląda to w sposób prosty tak, że system optyczny przysuwa nam wyświetlacz, w związku z tym ten ekran przed okiem nam się powiększa, wycinając też fragment tego wyświetlacza. Czyli nie jest to powiększenie cyfrowe, jest to powiększenie optyczne, ale nie jest to powiększenie optyczne obiektywu, jest to powiększenie optyczne okularu, czyli powiększamy sobie wyświetlacz, wycinamy część wyświetlacza. I teraz po co nam to jest? Mając wysokiej jakości wyświetlacz, zawsze mamy utratę jakości przy zoomie cyfrowym. Tutaj przy powiększeniu tego ekranu strata jest mniejsza, bo oczywiście piksel się powiększa, ale mamy tutaj zoom optyczny określony jak, zoom optyczny określony jako jeden do trzech, czyli trzykrotnie powiększamy sobie ekran. Efekt powinien być lepszy niż przy powiększeniu cyfrowym, a finalnie dalej możemy używać zoomu cyfrowego. Także jedno nie wyklucza drugiego, a tutaj sobie płynnie ustawiamy, tak jak w klasycznej lunecie, jakie powiększenie jest dla nas komfortowe. Możemy oczywiście nie używać trzykrotnego zoomu, tylko ustawić sobie jeden, jeden, dwa, jeden pół, to w zależności od tego, jak komfortowo komu się urządzenie obsługuje. Co to nam też daje? Daje nam to pewne możliwości, bo oczywiście możliwości, ale też i ograniczenia, bo jeżeli sobie wytniemy fragment ekranu, to giną nam ikony, takie jak bateria, jak powiększenie, jakieś inne informacje w stylu godzina czy żyroskopy, to nam po prostu znika. Ale trzeba też powiedzieć o pewnego rodzaju problemach termowizorów, bo czym wyższa rozdzielczość, tym mniejsze powiększenie. Mniejsze powiększenie, każdy oczywiście oczekuje, że taki termowizor jak luneta dzienna, że zamontuje sobie praktycznie na lufie, że będzie bardzo nisko zamontowane, no ale mając powiększenie dwukrotne czy trzykrotne, często spotykamy się z problemem takim, że po zamontowaniu tłumika po prostu widzimy białą poświatę. Wychodzimy sobie z domu, idziemy na polowanie, tłumik jest w temperaturze pokojowej, na zewnątrz jest minus jeden, minus pięć, plus pięć, zawsze jest taka, taka biała otoczka. Pierwszym rozwiązaniem problemu jest po pierwsze zastosować pokrowiec, który niweluje ten efekt z taką warstwą izolacyjną na tłumik, ale jest to tylko rozwiązanie połowiczne, bo po strzale i tak te ciepło będzie się wydobywać. Drugim rozwiązaniem jest podniesienie na obejmach celownika termowizyjnego do góry.
No ale to rozwiązanie się średnio podoba wielu użytkownikom, bo każdy jest przyzwyczajony, że czym niżej zamontowane na lufie, czym bliżej lufy, tym, tym lepiej, tym, ty, ty, tym jest to bardziej komfortowe, bardziej precyzyjne i z tym też e, można się zgodzić. Ale trzecim rozwiązaniem właśnie jest użycie tego zoomu optycznego, czyli wycięcie tego fragmentu ekranu, który jest objęty tą poświatą. Powiększamy sobie ekran, wycinamy sobie troszeczkę mniejszy, mniejszy element tego ekranu, zachowując jakość obrazu i wtedy tak naprawdę przestaje nam to przeszkadzać. Czy to jest dobre rozwiązanie? Dla każdego różne rozwiązania są lepsze. Ja uważam, że lepszym rozwiązaniem jest zastosowanie produktu, który ma większe powiększenie i wtedy ten problem nie występuje, nawet jeżeli tłumik jest średnicy pięćdziesiąt milimetrów, a obiektyw jest położony na lufie. Ale z tym trzeba, trzeba po prostu się pogodzić. Jeżeli montujemy biegówkę, tak jak Tadeuszowi montowaliśmy biegówkę, to przy powiększeniu jeden pewnym jest, że lufę będzie widać i nie da się tego przeskoczyć w żaden inny sposób, tylko i wyłącznie powiększając sobie do dwóch, trzech obraz. Nawet montując tą biegówkę wyżej i tak tą lufę będziemy widzieć. Tutaj jest to samo, tylko po prostu nie, nie jest to widoczne jako rzeczywisty obraz, tylko jako biała poświata. Co jeszcze, jeżeli chodzi o te celowniki? Bardzo dobrej jakości wykonanie, bardzo dobre parametry, a przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę tutaj na ten wspornik do regulacji ostrości obrazu. Jest bardzo intuicyjny, bardzo prosty, niezależnie od tego, czy prawą ręką, czy lewą ręką, niezależnie od tego, czy chcemy przekręcić tutaj cały pierścień, czy tylko jednym palcem sobie zmienić ostrość obrazu, zarówno w modelu sześćdziesiąt, jak i pięćdziesiąt. Jest to bardzo komfortowe rozwiązanie. Jeżeli chodzi jeszcze o, o produkty, tutaj mamy skręconych kilka produktów, bo mamy po prawej stronie model Hikmicro Stellar trzy zero S Q pięćdziesiąt, czyli wysoka rozdzielczość, obiektyw pięćdziesiąt, który podobnie też ma wbudowany dalmierz w, w obiektyw. Mamy po lewej stronie model Stellar trzy zero z obiektywem sześćdziesiąt na rozdzielczości H D, czyli produkty, które są na rynku konkurencyjne, jeżeli chodzi o parametry. I też specjalnie tutaj chcieliśmy przedstawić dwa produkty obok siebie, żeby zobaczyć, jaka jest różnica w, w gabaretach, w wyglądzie, w funkcjonalności. A po lewej mamy Sonopexa S dziesięć, który ma obiektyw sto. I tutaj mamy dla porównania obiektyw sześćdziesiąt, tu mamy sześćdziesiąt, tu mamy setkę. I jeżeli chodzi o gabarety, bo często pada takie stwierdzenie, że coś jest małe, coś jest duże, coś jest wielkie, coś jest ciężkie. Chciałbym, żebyśmy porównali sobie tak z góry, że te urządzenia tak naprawdę są wszystkie praktycznie jednakowej wielkości. Różnica jest dosłownie kosmetyczna, jeżeli chodzi o długość urządzenia. Długość urządzenia to w zasadzie wyznacza już nam wagę urządzenia, bo czym urządzenie jest dłuższe, większe, tym obudowa wymaga więcej stopu duralitu różnego rodzaju, w związku z tym podnosi nam również wagę.
Także teraz zrobimy taki, takie ujęcie z góry i pokażę Wam, że te urządzenia są wszystkie praktycznie jednakowe. Proszę sobie zobaczyć, te urządzenia wszystkie są, jeżeli chodzi o długość urządzenia i, i mniej więcej gabaryty, bardzo podobne. Oczywiście Senopex ma obiektyw setkę, w związku z czym większy obiektyw jest na końcu, ale na tym dystansie możemy go niżej osadzić. Przy powiększeniu pięć i pół nie występuje efekt poświaty od tłumika, w związku z tym możemy go osadzić finalnie tak samo nisko jak inne urządzenia i nie trzeba nic kombinować z wycinaniem obrazu. Co to tak naprawdę daje? Tak? Jeżeli chcemy sobie tę poświatę od tłumika usunąć, no to często właśnie stosowanym rozwiązaniem w urządzeniach, które nie mają możliwości przycięcia tego na ekranie jak w Ace'ie, jest podnoszenie urządzenia na obejmach, czyli nie stosujemy obejm na przykład ósemek czy dziesiątek, tylko dwunastki albo szesnastki. W związku z tym, jeżeli taki produkt jak na przykład Stellar podniesiemy na obejmach o centymetr do góry, to oś optyczna niczym się nie różni od Senopexa, który ma obiektyw sto, a jest osadzony praktycznie przy samej lufie. Dodatkowo powiększenie optyczne. Jeżeli chodzi o całą teorię, oczywiście warto to wspomnieć, o tym już rozmawialiśmy kilkukrotnie, jak to działa. Czym większy obiektyw, tym lepsza jakość obrazu. Czym większe powiększenie, tym lepsza jakość obrazu. Czym wyższa rozdzielczość matrycy, tym powiększenie optyczne spada, pole widzenia rośnie, ale coś za coś, tak? Mamy duże pole widzenia, mamy małe powiększenie optyczne, więc żeby na większym dystansie zobaczyć więcej detali, musimy po prostu podnieść cyfrowo powiększenie. Więc dla porównania, tutaj mamy pięć i pół, tutaj mamy dwa, tu mamy dwa przecinek sześć. Czyli z logiki wynika, że jeżeli na dystansie powiedzmy, nie wiem, stu metrów chcemy mieć takiej samej wielkości obiekt jak w Senopexie bazowo przy pięć i pół, to na przykład w Hiku musimy zrobić e, dwukrotne powiększenie cyfrowe. Tutaj mamy rozdzielczość H D, więc przy rozdzielczości H D, jeżeli podzielimy ją na dwa, to wychodzi sześćset czterdzieści i zoom około pięć przecinek dwa raza cyfrowo. Ale mamy już tutaj zoom cyfrowy, a tutaj mamy szkło, optykę i powiększenie bazowe optyczne. Także zawsze jest wyższość powiększenia optycznego nad zoomem cyfrowym. E, oczywiście jest granica, która się gdzieś splata, na przykład w noktowizji, że mamy już powiększenie cztery K, że to jest tak duża rozdzielczość, że nie ma tej utraty e, przy powiększeniu cyfrowym, ale w termowizji do technologii cztery K jest jeszcze dale-, daleko, bardzo daleko, więc no, przy aktualnie oferowanych rozwiązaniach wersja H D oczywiście jest dobra, jest ciekawa dla ludzi, którzy polują na krótszym dystansie, potrzebują ogromnego pola widzenia. Uważam, że to jest idealne rozwiązanie, ale na otwartych przestrzeniach nic tak dobrze się nie sprawdza jak duże powiększenie optyczne, dobra jakość obrazu, duży obiektyw. To są takie trzy wyznaczniki. Także każdy z tych produktów ma swoich odbiorców, w zależności od stylu polowania, od łowiska, trzeba taki produkt sobie dobrać. Wszystkie produkty tutaj w, w kształcie lunety dziennej montujemy na obejmach. Wysokość obejm możemy sobie dostosować. Jeżeli chodzi o Sonopexa, oczywiście klasycznie szyna pod spodem, standard part, śruby M sześć, kilka otworów, możliwość przesunięcia tył, przód, możliwość zamontowania wszystkich montaży łóżka. Także tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o celowniki termowizyjne. Serdecznie zapraszam do zakupu produktów marki Nospix w naszym sklepie. Wszystkie produkty są dostępne od ręki. Również na dzisiaj zaplanowaliśmy montaż tłumika i ten tłumik chcielibyśmy zamontować. Zamontujemy dzisiaj na przykład tłumik Stalona i chcielibyśmy Wam pokazać na tarczy, w jaki sposób tłumik wpływa na punkt trafienia. Bo często użytkownicy nie zdają sobie sprawy, że po zamontowaniu tłumika punkt trafienia jest zupełnie inny. Nieraz jest bliski tego punktu oryginalnego przystrzelania, a nieraz jest zupełnie odległy. Także zamontujemy dwa różne tłumiki, różnej marki i zobaczymy, w jaki sposób wpłynie na punkt trafienia względem tego przystrzelania wyzerowania lunety trzy osiemnaście na pięćdziesiąt sześć. Czego ja się spodziewam? Spodziewam się dużego przesunięcia. Spodziewam się tego, że na obydwu tłumikach punkt trafienia będzie zupełnie inny, a z rzeczy ciekawych, nawet jeżeli byśmy zamontowali ten sam tłumik o tych samych parametrach tego samego producenta, to i tak na dwóch różnych tłumikach punkt trafienia będzie inny. Jeżeli zmienimy amunicję, punkt trafienia będzie inny. Także tutaj tłumik trzeba mieć pełną świadomość tego, że przesuwa nam punkt trafienia. Montujemy tłumik. W zestawie jest nakrętka. Przypominam, że pod nakrętką powinien znajdować się smar, a przede wszystkim powinien on się znajdować tam wtedy, kiedy jest zakręcony tłumik. Jeżeli chodzi jeszcze o rzeczy, bo tak jak wspominałem, trzeba dobrać tłumik do kalibru. Mamy tutaj ósemkę, czyli żadne tłumiki max trzydzieści czy max trzysta nie będą tutaj pasować, bo średnica wylotowa jest większa niż średnica w tłumiku. No i tutaj może być straszny błąd. Tutaj mamy kaliber maksymalny trzysta trzydzieści osiem, czyli jest większy i nie będzie żadnego problemu. Może być większy, nie może być mniejszy. W tą stronę zawsze działa. Jeżeli chodzi o smar, o którym mówiłem. Smar powinien się tutaj znajdować, dlatego że jeżeli zostawimy tłumik, tłumik jest gorący, tłumik stygnie, na zewnątrz jest zimno, wytwarzają się skropliny i okazuje się, że bardzo szybko tam się wdaje korozja. Także po pierwsze odkręcamy tłumik w szafie po powrocie do domu. Po drugie powinno być zawsze nasmarowane.
Tak wygląda to z tłumikiem. szesnaście i pół centymetra, z tego co pamiętam, tłumik nachodzi. W tym miejscu jest gwint i około szesnastu centymetrów przedłuża lufę. No i teraz najciekawszy element naszego dzisiejszego odcinka. Pierwszy strzał Tadeusza z tłumikiem.
Tak jak Marcin powiedział, tak naprawdę to jest mój pierwszy strzał. Nigdy nie strzelałem z broni z zamontowanym tłumikiem. Także to jest dziewiczy strzał. Zobaczymy. I strzelamy na sto metrów. A to jest jeszcze, powiedz, jaki to jest produkcji tłumik? Co to za?
Szwecja.
Szwedzki?
Tak.
A te, te potem będziemy mieli łóżka, tak?
Nie, to nie jest łuszczek.
To nie jest łóżek?
To jest Sonic.
Aha.
Technologia budowania tłumika jest modułowa, czyli możemy dokupować pierścienie i te pierścienie tutaj możemy sobie dokręcać, przedłużając tłumik.
No widać zresztą.
Wtedy zwiększa się ilość gazów odprowadzanych, przez co też po prostu bardziej strzał jest tłumiony. No ale też rośnie waga, rośnie długość, dlatego w bazowej wersji tak to wygląda. pięćdziesiątka piątka jest przeznaczona do kalibrów Magnum, także tutaj możemy strzelać na przykład z trzysta Winchester Magnum. I też dlatego go mam.
Dobra, zobaczymy.
Spodziewam się, że podniesie punkt trafienia o kilkanaście centymetrów. A jednak się rozczarowałem, bo opuścił i to zobacz o ile. Punkt celowania, punkt trafienia. Zaraz przyniosę czystą tarczę, żeby nie wracać tą tarczą i pokażemy, jak duża jest to różnica.
Czyli różni się.
Czyli się różni i teraz po pierwsze tak, mamy tutaj punkt celowania, punkt trafienia jest w tym miejscu, czyli mamy obniżenie o dziesięć centymetrów i przesunięcie w prawo, myślę około trzy centymetry. Dokładnie, dokładnie patrząc na tarczę.
Widać dokładnie. Mhm.
Także to jest strzał na sto metrów. W momencie, kiedy byśmy strzelali na dwieście metrów, dystans byłby co najmniej dwukrotnie większy.
Tak właśnie.
No to w przypadku lisa to już jest yy, pudło.
No i teraz korekta na czym będzie polegała?
Korekta. Co, co możemy zrobić, jeżeli chodzi o korektę? Możemy w bardzo, bardzo prosty sposób w tej chwili, licząc sobie te centymetry, czyli dziesięć centymetrów w dół i trzy centymetry w prawo, to po to właśnie są te wieżyczki. Żebyśmy teraz sobie ustawili pod tłumik, wystarczy, że sobie otworzymy i przesuniemy odpowiednio dziesięć centymetrów i na tej wieżyczce trzy centymetry i zamkniemy. Po takim zabiegu oddajemy strzał kontrolny. Jeżeli punkt trafienia będzie idealnie w miejscu, którym miał być, to zapisujemy sobie albo na karteczce z paczką amunicji, że z tłumikiem to jest wartość na przykład dziesięć i trzy. A jeżeli nie chcemy sobie to zapisywać na kartce, no to patent jest taki, że możemy postawić kropkę korektorem, korektor trzy złote w sklepie, ewentualnie patent niewidoczny, a działający, czarny marker. Czarny marker na oksydzie będzie widoczny, więc wtedy otwieramy sobie wieżyczkę, przestawiamy sobie na miejsce, gdzie jest kreseczka.
Kreseczka markerem postawiona i w ten sposób strzelamy z tłumikiem. Jeżeli nie potrzebujemy tłumika, otwieramy kominy i ustawiamy w pozycji zero. Czyli bardzo prosty sposób, ale nie będziemy ustawiać tego pod tłumik w tej chwili, bo nie ma takiej konieczności. Chcemy tylko pokazać, że różne tłumiki przesuwają punkt trafienia w różny sposób, na różnych jednostkach broni, przy różnych kalibrach i przy różnym typie amunicji. Powiedz coś, Tadeusz, o komforcie strzału, o odrzucie.
Nic nie czułem.
Jeżeli chodzi o gwinty, mamy tutaj M piętnaście. Przy zakupie tłumika zwracamy uwagę po pierwsze na kaliber, po drugie na gwint. Po trzecie warto jest się zastanowić, jaki tłumik ma jakie właściwości, czyli jak bardzo nachodzi na lufę. Im bardziej nachodzi na lufę, tym zazwyczaj mniej przedłuża lufę. Im bardziej zachodzi na lufę, tym jest bardziej komfortowy, bo mniej przedłuża lufę, a krótsza lufa zazwyczaj jest bardziej komfortowa. Tutaj jest kaliber Max osiem, powinno być wszystko w porządku. A jaki będzie punkt trafienia? Przekonamy się zaraz.
Teraz jeszcze strzał oddany z tego drugiego tłumika. Teraz strzelam do tej samej tarczy.
No i teraz tarcza się bujnęła, ale musimy zmniejszyć, czyli mamy nie dziesięć centymetrów, a dwadzieścia centymetrów. Więc tak, punkt celowania idealnie tutaj w tym miejscu, stalon dziesięć centymetrów w dół, tutaj myślę, że na oko jakieś dwadzieścia dwa centymetry względem punktu celowania w dół. Większy tłumik odbiera więcej gazów, punkt trafienia opada.
Różnica jest bardzo duża.
Także to jest bardzo istotne, żeby właśnie mieć taką lunetę, gdzie możemy sobie dokonać korekty i szybko sobie zmieniać punkt trafienia z tłumikiem oraz bez tłumika. Często słyszę, że jestem zbyt nowoczesny, dlatego kupiłem sobie drillinga. Często słyszę, że używam za, za dużo elektrooptyki, dlatego luneta trzy dziewięć razy czterdzieści, Hunter. Nie wiem jeszcze, jak się to ustawia, nigdy z tego nie strzelałem. E, robię to, co Tadeusz dzisiaj, czyli mój pierwszy raz.
A pochwal się w ogóle, co to jest za model, co to jest za dryling? Wiesz w ogóle?
No taki dryling.
Ale jakiś Merkel albo nie wiesz, co to jest.
Nie, nie jest to Merkel. Coś, coś takiego zbliżonego do Merkla, na podobnej konstrukcji, ale Merkel to niestety nie jest.
A kalibry jakie?
E, kaliber to jest siedem pięćdziesiąt siedem R i wiem to dlatego, że kupiłem razem z amunicją. E,
To, to trochę lat też ma chyba już.
tak. W zasadzie broń ta ma wartość sentymentalną. I teraz tak. Strzelamy na sto metrów. Krzyż numer jeden.
Właśnie straciłem tarczę. Troszkę brakuje mi do powiększenia razy osiemnaście, ale zobaczymy, co się wydarzy. Chcę ustawić tą lunetę, ponieważ...
Śrut na pewno dwunastka.
Słucham?
Śrut na pewno dwunastka, lufy śrutowe.
Tak. Lufy śrutowe dwunastka.
No idealnie, popatrz jakie skupienie.
Matko Boska, z krzyża numer jeden. Nawet w osie idealnie.
Zobacz, prawie kula w kulę.
Nawet nie wiedziałem, że tak się da. Z takiej broni.